Samorządowcy mieli okazję, by znów zasiąść w szkolnych ławkach. Dwie świętochłowickie szkoły pochwaliły się swoimi zielonymi klasami. Wzięły one udział w konkursie Zielona Pracownia i wygrały całkiem pokaźną kwotę, bo każda miała do dyspozycji ponad 37 tysięcy złotych. Przez ostatnie 6 lat aż 300 szkół z województwa śląskiego wzięło udział w konkursie, a Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach przeznaczył na to kwotę 10 milionów złotych. Już teraz rusza kolejna edycja konkursu skierowanego do szkół i będzie można wygrać 50 tysięcy złotych na stworzenie takiego przyrodniczego laboratorium.
Ta pracownia jest pracownią jedną z najlepszych, które w tym roku zostały wybrane, bo przypomnę, że w tym konkursie blisko 200 szkół brało udział tylko w tym roku, a około 60 uzyskało dofinansowanie, więc w tym gronie znalazła się między innymi ta pracownia.
Zespół Szkół Ogólnokształcących i Szkoła Podstawowa nr 4 w Świętochłowicach pokazały nowe zielone pracownie. Za pozyskane pieniądze wyremontowały klasy, kupiły meble oraz sprzęt dydaktyczny.
Ekologicznie tworzymy dobry klimat. To hasło ma znaczenie wielorakie, bo nie tylko chodzi o ekologię, nie tylko chodzi o logiczne myślenie, nie tylko chodzi o dobry klimat związany z Matką Ziemią, ale także o ten dobry klimat, o tą atmosferę, która sprzyja edukacji, która sprzyja całemu procesowi nauczania w naszej szkole. I myślę, że udało nam się ten cel osiągnąć, ponieważ uczniowie z wielkim zaangażowaniem, z wielką przyjemnością uczestniczą w zajęciach.
Zielone pracownie wzbogaciły się również w komputer, kamerę mikroskopową, monitor interaktywny, zestawy doświadczalne oraz wiele gier dydaktycznych i innych sprzętów ułatwiających naukę młodym badaczom przyrody.
Przez tę zdalną naukę nie mamy zbyt wielu możliwości spotykania się, ale z tego, co obserwuję, widzę, że dzieci lgną do tego, że one chcą same wykonywać doświadczenia, obserwować tą przyrodę. No, jak również jestem z tymi dziećmi na świetlicy i bawimy się w jakieś inne zabawy, gry, no to codziennie, jeśli tam jestem, słyszę pytania proszę panią, czy przyjdziemy do pracowni przyrodniczej, czy będziemy robić doświadczenia.
Dzięki tak wyposażonym salom oraz nauczycielom, którzy potrafią swoją pasją zarazić uczniów, wzrasta liczba miłośników przyrody. Poznawanie otaczającego nas świata uwrażliwia, uczy szacunku do zwierząt, roślin i ludzi.
Bardzo lubiłem zajęcia z biologii. O mało nie zostałem ornitologiem w pewnym momencie życia. Do dzisiaj mam takie zacięcie, nazwijmy to ogrodnika. I na pewno nauka wszystkich przedmiotów przyrodniczych w takich warunkach, gdzie można sprawdzić, dotknąć, jest dużo bardziej wartościowa, bo jest w stanie pobudzić wyobraźnię i gdzieś ukierunkować młodego człowieka po to, żeby znalazł w sobie tą pasję, o której może nawet nie wie, że posiada.
Niestety, ze względu na obostrzenia związane z pandemią i zdalne nauczanie w szkołach, puste, zielone pracownie nadal czekają na uczniów. Jednak jak uczniowie wrócą do szkół, będą mogli dalej rozwijać swoje zainteresowania i zgłębiać tajniki przyrody. A czym skorupka za młodu nasiąknie, tym potrafi zaowocować po latach.